Z pełnym przytupem i naprawdę z ogromną energią i przyjemnością wszyscy wrócili do teatru i do tej możliwości znowu pracy. I to jest piękne, że wszyscy z taką nadzieją no, czekamy teraz na to, co się wydarzy po prostu dalej i kiedy będziemy mogli tutaj walczyć o to, żeby już zagrać spektakl na scenie dla widowni. Jeżeli chodzi o rolę, ja się bardzo cieszę, że udało mi się tutaj dostać na tą rolę Edwarda. Mamy spolszczenie na Edwarda <laughs> w spektaklu. Powiem szczerze, że jest to dość duże wyzwanie dla mnie, ponieważ w filmie wszyscy kojarzymy naszego, my tutaj nazywamy go tak Ryśka, <laughs> Richarda, który po pierwsze w filmie jest trochę starszy i świetnie przede wszystkim według mnie to jest po prostu jego rola życiowa i naprawdę to, w jaki sposób on zagrał w tym filmie, no to jest najwyższy level po prostu gry. I faktycznie jest to pewnego rodzaju wyzwanie, bo w musicalu zazwyczaj jest coś takiego, że też bardzo dużo niosą nas na scenie, bardzo mocno działają na nas emocje i taka energia musicalu, gdzie dużo po prostu dostajemy bodźców, jest muzyka, jest dużo, wszystko jest bardzo takie energetyczne, bardzo często wesołe, a tym bardziej w tym musicalu, gdzie faktycznie i muzyka nas niesie do przodu, jest rozrywkowa, bo jest popowa przede wszystkim, gdzie jest pisana przez przecież, Boże, Briana Adamsa. <laughs> Zmęczenie, przepraszam. Przez Briana Adamsa. Więc typowo piękne, piękne songi, które nas naprawdę po prostu tutaj rozsadzają na tej scenie, jeżeli chodzi o energię. A ja jako w tym momencie ten Edward Lewis muszę być cały czas po prostu powściągliwy, cały czas muszę w sobie po prostu też znaleźć taki spokój na scenie, żeby mnie te emocje właśnie nie wynosiły za daleko. Ja muszę być cały czas właśnie taki opanowany, spokojny, ale biznesmen, więc tutaj faktycznie jest bardzo duże wyzwanie, no bo tak jak mówię, ja bardzo lubię tą energię po prostu sceny musicalowej, która niesie, która daje takiego kopa i jest wow, a tutaj no, trzeba być takim właśnie opanowanym, no trzeba zagrać po prostu konkretnego, fajnego faceta i takiego opanowanego, więc walczę z tym. <laughs>